Bądźmy szczerzy. Każdy z nas był kiedyś na zajęciach, gdzie wchodzisz na salę, muzyka gra, ludzie się uśmiechają, a ty już czujesz spojrzenia innych. A ty próbujesz wyglądać, jakbyś ogarniał. A w środku niepewność, czasami może nawet lekka panika. I może nikt nic nie mówi, ale w głowie masz, jak to się zaczynało, co było dalej, jak z tego wyjść. Patrzysz w lustro, raz na siebie, raz na instruktora, raz na osobę obok. I widzisz, że u Ewy to wygląda jakoś tak płynniej. Bartek cały czas tańczy w rytmie. Paula potrafi połączyć kroki ze stylingiem. A do Mateusza wszystkie się uśmiechają i każda chce z nim tańczyć. I niby wiesz, że to nic takiego, ale tempo rośnie. Instruktor pokazuje kolejne elementy, a ty nadal myślisz o tym pierwszym. Na zajęciach grupowych, regularnych zdarza się, że chcesz zapytać, a nie ma na to czasu. Instruktor idzie z materiałem dalej, bo grupa czeka. Znasz to? Różnimy się ilością prawidłowych powtórzeń. Wiesz, czasami ludzie myślą, że żeby dobrze tańczyć, wystarczy chodzić na grupowe zajęcia, na zajęcia regularne i po prostu robić swoją robotę. Ja też tak myślałam. Tylko że przychodzi moment, kiedy czujesz, że coś nie gra. Że niby tańczysz, ale nie do końca wiesz, czy dobrze. Że chcesz wyglądać, ale widzisz, że ten ruch jest dla ciebie niewygodny, że czujesz się sztywno, że nie wiesz, jak go poprawić. Co zrobić, żeby być podobnym, podobną do ruchu, do tego, co pokazuje twój instruktor, instruktorka. Cześć, nazywam się Bogusia Adryan i pomagam osobom takim jak ty czerpać przyjemność i satysfakcję z tańca, z tego, co robisz, z tego, że się starasz, że dbasz o siebie, że robisz coś dla siebie, dla innych ludzi, rozwijasz się. Wiesz, co ci powiem? Ja też przez to przechodziłam. Wstydziłam się zapytać, bałam się, że inni patrzą. Często wychodziłam z zajęć i nie miałam pojęcia, jak mam robić. Miałam tak naprawdę w głowie ogromną ilość pytań. Czułam ogromny dyskomfort, chodząc na zajęcia footworku. Miałam świadomość, że na te zajęcia od bardzo dawna chodzą osoby, miały ogromną satysfakcję z tego, że widziały, że nie ogarniam, że walczę o życie. Im dłużej tańczysz, tym więcej widzisz i wiesz. Rosną też Twoje oczekiwania i wymagania względem siebie i względem innych osób, innych kursantów. Przychodzą momenty, gdy po dłuższym czasie, goniąc za efektownymi figurkami, zauważasz, że nie potrafisz poprawnie wykonać podstawowych elementów. Że pomimo tego, że regularnie tańczysz, uczysz się, chodzisz na ileś godzin w tygodniu, chodzisz na imprezy, na praktisy i te figurki, których się nauczyłeś, nauczyłaś, raz ci wychodzą, a raz nie i nie masz pojęcia dlaczego. Że chciałbyś w końcu poczuć, że taniec sprawia ci przyjemność, że go rozumiesz, że potrafisz. Twój taniec po tylu godzinach powinien wyglądać znacząco lepiej.
Jeśli tańczysz, analizujesz, potrzebujesz konstruktywnego, życzliwego feedbacku, patrzysz na swój taniec na wideo i jesteś rozczarowany, wciąż robisz te same figurki, stylingi i brakuje Ci nowych rozwiązań, chcesz popracować nad miękkością ruchu, footworkiem, stylingiem, kreatywnością. Widzisz u siebie za dużo błędów i ich ilość Cię przytłacza? Nie wiesz, od czego zacząć, za co się zabrać? To właśnie tutaj ogromnie pomaga druga para oczu, która widzi więcej niż widzisz sam. Zajęcia indywidualne to taki skrót do celu, jak Twój G P S, który prowadzi Cię dokładnie tam, gdzie chcesz dotrzeć. Instruktor dopasowuje wszystko do Ciebie, do Twojego poziomu, do Twojego tempa nauki. Wiesz, co Ci powiem? Ja też w sumie kiedyś zastanawiałam się, i to wielokrotnie, czy naprawdę warto płacić więcej pieniędzy za zajęcia indywidualne. Czy to naprawdę zrobi aż taką różnicę? I za każdym razem z takich zajęć wychodziłam z konkretną listą rzeczy, które muszę zrobić. Wiedziałam, co mam robić, co mam poprawić, czego nie mam ruszać, bo po prostu nie działa. I to nie jest tak, że na zajęciach regularnych nie da się nauczyć tańczyć. Oczywiście, że się da. Zajęcia regularne przede wszystkim to inni ludzie, większa grupa, zmiany w parach, rozmowy, zabawa, nauka, energia, w której możesz poznać różne style prowadzenia, podążania, różne interpretacje ruchu. Grupy, choć są oznaczone poziomami, bardzo często wpuszczają osoby, które dopiero aspirują i nie mają takiego skillu. Są to najczęściej osoby, które chodzą na wyższy poziom niż ich faktyczne umiejętności, bo są ciekawe, bo chcą szybciej się nauczyć tańczyć poprzez taniec z osobami, które już lepiej ogarniają. Moim subiektywnym zdaniem najlepsze jest łączenie wszystkich opcji, czyli zajęcia regularne, treningi własne na salce, imprezy, praktisy, praca indywidualna i mentalna oraz aktywności pozataneczne, o których większość z nas zapomina. Widzisz, to jest ta różnica, gdy ja, twój instruktor, widzę tylko Ciebie, nie dziesiątki osób, tylko Ciebie. Widzę Twój ruch, Twoje emocje, z czym sobie radzisz, z czym sobie nie radzisz, ile powtórzeń potrzebujesz zrobić, aby był ten ruch dla Ciebie wygodny, organiczny, bezpieczny, abyś wiedział, co robisz, zarówno wiedział na poziomie głowy, rozumiem, co robię i taką ilość powtórzeń do tego, aby Twoje ciało było w stanie ten ruch zaimplementować. Dopasowuję wszystko do Ciebie, do Twojego poziomu, do Twojego tempa nauki. Pamiętam, doskonale wiem, co przeżywasz na początku drogi. Zajęcia indywidualne są dla tych, którzy chcą dołączyć na przykład do grup, która już wystartowała. Jeśli tańczysz dłużej, a chcesz się na przykład dostać do grupy średnio zaawansowanej, czyli tak zwanej S albo premaster i chcesz nadrobić elementy, których jeszcze nie rozumiesz, w których się nie czujesz, możesz to zrobić właśnie na takich zajęciach indywidualnych. Na zajęcia indywidualne możesz przyjść solo lub w parze i wtedy podzielić się kosztami na dwie osoby.
One pomogą Ci usystematyzować wiedzę. Fajne na zajęciach indywidualnych jest to, że możesz zatańczyć z instruktorem, czyli wiesz, do czego dążysz. Wiesz, do jakiej jakości ruchu, do jakiego poczucia. Staramy się zamieniać rolami. Raz ja prowadzę, raz ja podążam. Innym razem pokazuję różnicę. Jeśli robisz, wykonujesz ten ruch, ja to czuję w taki, w taki sposób. Czy jesteś pewien, pewna, że chcesz, żeby tak to wyglądało? I konsultujemy się na bieżąco. Bez oceniania, bez presji, bez jakiegoś poczucia bycia gorszą bądź lepszą. Na moich zajęciach właśnie tak jest. Uczę się Ciebie, słucham Ciebie, staram się dopasować ćwiczenia, elementy, które będą dla Ciebie pomocne. Fajne jest też to, że w momencie, kiedy nie wiesz, nie jesteś pewien, pewna, ćwiczysz ze mną tyle razy, ile potrzebujesz. Nie masz ograniczenia żadnego, że ktoś czeka, że grupa czeka, że trzeba pójść dalszy element. Wykonujesz tą sekwencję tyle razy, ile potrzebujesz, w takim tempie, w jakim chcesz. Wszystkie detale, technika, stylingi, smaczki, kreatywność w tańcu, miękkość ruchu. No i żeby była jasność, nie wiem, czy wszyscy instruktorzy tak podchodzą do tematu. Wiem, że u mnie to działa. W taki sposób pracuję z kursantami. Warto zaznaczyć, że bez kija w D. Nasza współpraca nie kończy się w momencie, kiedy wychodzisz z sali albo gdy kończymy rozmowę. Jeśli pojawią Ci się wątpliwości, pytania, trudniejszy moment, możesz do mnie napisać. Najczęściej odpisuję w postaci głosówek, wiadomości. Jestem z Tobą nie tylko podczas zajęć. Jestem w Twoim procesie. Myślę, że warto, abyś o tym wiedział. Zapraszam do współpracy indywidualnej wszystkie ambitne osoby, zaangażowane osoby, gotowe na współpracę. Jeśli myślisz o indywidualnej współpracy ze mną, to chciałabym, abyś dokładnie wiedział, w czym mogę Tobie realnie pomóc, czego możesz się spodziewać. Zajęcia indywidualne. Wykonujesz tę sekwencję tyle razy, ile potrzebujesz, w takim tempie, w jakim chcesz. Konsultacje. Pytasz o to, co tak naprawdę Ci przyjdzie tylko do głowy. Nie masz ograniczeń, że ktoś czeka, że grupa czeka. Będą dla Ciebie, jeśli masz po prostu dużo pytań, że zabrały Ci się przez tygodnie, miesiące, może nawet i lata. Na taką konsultację możemy się umówić tak naprawdę w dowolnym miejscu i tutaj odchodzi koszt wynajmu salki. Bardzo ważne jest to, aby nic nas nie rozpraszało. W ramach konsultacji możesz zapytać mnie, w jaki sposób możesz trenować, jak ułożyć swoją taneczną drogę, czy zajęcia, na które chodzisz, są dla Ciebie, co zrobić, gdy nie widzisz progresu, jak reagować na zachowania partnerów lub partnerek, chcesz zostać na przykład instruktorem, jak poradzić sobie z kryzysami i wiele innych. Doradztwo to połączenie mojego doświadczenia jako instruktor, jako pasjonatka tańca, jako mentorka, jako osoba, która sama przeszła przez te wszystkie etapy tanecznej drogi. Szyty na miarę Twoich potrzeb i celów plan treningowy. Pod Ciebie, pod Twój cel, pod Twoje możliwości czasowe, finansowe, energetyczne, tak abyś mógł rozwijać się w zgodzie ze sobą, z Twoim własnym pragnieniem, z Twoimi możliwościami, wiedział dokładnie, co robić, jak robić, dlaczego robić. Wskazuję i podpowiadam, jakie są elementy niezbędne Abyś mógł, mogła rozwijać się świadomie, bawić się tańcem. Plan treningowy jest dla Ciebie, jeśli chodzisz na różne zajęcia, ale nie jesteś pewien, czy naprawdę one Tobie służą. Nie wiesz, jak trenować na salce, nie wiesz, czego robić więcej, a może czego nie robić wcale. Nie wiesz, jakie aktywności wspierają Twój taniec. Myślę, co warto zaznaczyć, nie uzależniam Ciebie od siebie. W planach treningowych odsyłam Cię do osób, różnych instruktorów, takich, którzy w danym aspekcie są po prostu najlepsi. Trening mentalny. Trening mentalny jest dla Ciebie, jeśli zmagasz się z trudnościami, które są w Twojej głowie, Twoimi blokerami, z brakiem pewności siebie, poczuciem niskiej wartości, na przykład perfekcjonizmem, czyli idealnie albo wcale, autosabotażem, kryzysem, stresem, przebodźcowaniem, trudnościami w stawianiu granic. Albo jeśli cały czas widzisz u siebie tylko błędy i nic więcej. Pomogę Ci popracować nad Twoimi nawykami, które mogą Cię albo rozwijać, albo blokować. Dam Ci narzędzia, dzięki którym zaczniesz też odważniej i spokojniej i z prawdziwą satysfakcją tańczyć.
Bez obietnic, bez czarowania potrzebujesz mi zaufać i potrzebujesz wprowadzić rekomendacje. Planowanie, szukanie strategii, wieczne rozmyślanie, a czym innym jest tak naprawdę wdrożenie tego i regularne trenowanie.
Te usługi prowadzę zarówno osobno, jak i w dowolnie połączonych pakietach. Decydując się na współpracę indywidualną ze mną, możesz skorzystać z pakietu dziesięciu godzin. Takowy też oferuję. I tutaj możesz sobie dowolnie miksować te wszystkie usługi. Mogą to być tylko i wyłącznie zajęcia indywidualne, może to być na przykład trening mentalny. Ja rekomenduję, aby połączyć te wszystkie elementy, czyli na przykład
spotkamy się na konsultacji, zapytam Cię o wszystkie najważniejsze elementy, we własnym zakresie stworzę dla Ciebie plan treningowy i na drugim spotkaniu omówimy tak, abyś wiedział, na co warto chodzić, w jaki sposób warto się rozwijać.
Jestem dostępna dla Ciebie w Warszawie oraz podczas eventów w różnych innych miastach. Można współpracować ze mną również online. Z usług, które proponuję, mogą skorzystać osoby na wszystkich poziomach zaawansowania oraz te osoby, które zmagają się z różnymi trudnościami. Żeby była jasność, nie każdy musi i nie każdy naprawdę potrzebuje zajęć indywidualnych. I to jest jak najbardziej okej. Chcę, żebyś wiedział, że to, że nie możesz sobie pozwolić, nie chcesz, nie potrzebujesz zajęć indywidualnych, nie sprawia, że jesteś gorszą osobą, słabszą osobą, mniej ambitną osobą. Każdy z nas ma swoje obowiązki, rodzinę, biznes, etat i inne rzeczy, które w ciągu dnia zabierają nam dużo czasu. Także proszę Ciebie, nie wrzucaj sobie, jeśli nie możesz tańczyć tak dużo, jakbyś chciał. Samo pojawienie się na zajęciach, wygospodarowanie czasu nie sprawia i nie daje Ci gwarancji, że będziesz zajebiście tańczyć. Tu potrzebna jest Twoja praca własna. Na koniec zaznaczę, instruktorowi nie powinno zależeć bardziej niż Tobie.
Tutaj moje połączenie tego wszystkiego z planem treningowym, konsultacjami, treningiem mentalnym daje ogromną dźwignię, taki luz w głowie. Pozwala Ci rozwijać się szybciej, świadomiej.
Jedno jest pewne, im więcej chcesz, tym więcej potrzebujesz zrozumieć, doświadczyć i ofiarować.
To dotyczy wszystkich dziedzin, nie tylko tańca.
Skuteczność zaczyna się w głowie.
Autoreklama, jak czasami rozmawiam z osobami, które pytają się mnie, co robię, że tak szybko następują te zmiany. Właśnie zawsze mówię, że jestem, chodzę na prywki do Bogusi, Bogusia rozpisała mi cały plan, chodzę, jestem z nią na zajęciach indywidualnych, mówi mi, co mam robić, jak mam robić, konsultujemy e, wszystkie rzeczy, które gdzieś tam mi się odkładają po całym tygodniu. A słuchaj Bogusiu to, a tamto, także nie zostaniecie sami.
Ktoś, kto zaczyna, jeżeli trafia do Ciebie, jeżeli decyduje się na współpracę z Tobą, to naprawdę to będzie bardzo dobra decyzja. I mówię to po sobie, bo zawsze wspominam, że jesteś matką chrzestną całej tej mojej bachatowej e, przygody.
Dziękuję.
Byłem już u praktycznie każdej pary bachatowej w Warszawie i nie tylko, bo tańczyłem też w innych krajach.
Mhm.
I może na jakichś takich zajęciach typowo premaster albo na takich najwyższych poziomach, jakieś tam pary jeszcze, jeszcze nie zaliczyłem, ale ty masz taki niesamowity dar do wprowadzania właśnie ludzi w ten świat i dar um, edukowania, bo nie wszyscy to mają, są świetni tancerze.
Mhm. Mhm.
I też bardzo muszę przyznać, że bardzo mi w tym pomogłaś, bo uświadomiłaś mi, że tak naprawdę ten nasz rozwój, czy to taneczny, czy jakikolwiek, to nie jest tylko chodzenie na zajęcia regularne. To jest,
Dokładnie.
Zaskakuje mnie to, jak szybko to postępuje. Z jednej strony chciałem to osiągnąć i to robiliśmy, żeby to osiągnąć, więc musiałem być na to przygotowany, ale z drugiej strony skala tego zjawiska to mnie powala po prostu.
Mhm. Dziękuję. Cieszę się bardzo.
Bo nie chcę, żeby to zabrzmiało bardzo nieważne. Chcę Ci powiedzieć, że od kiedy pracujemy, to zaskakuje mnie skuteczność, wpływ i zmiany. Zaskakuje mnie poziom, że ja ćwiczymy, trenujemy, chcemy zmienić coś, osiągnąć, a nagle za tym przychodzi tak naprawdę dużo więcej niż no cała ta współpraca nasza to jest tak, że zaczynamy, a no to dobra tu i nagle lądujemy, że my już jesteśmy tu.
Z tego miejsca chciałem Ci podziękować za to, za sposób, w jaki mnie prowadzisz, za Twoje bardzo profesjonalne podejście. Ja lubię zorganizowanych ludzi, ja lubię mieć plan i to wszystko od Ciebie dostałem. Także zebrałaś ode mnie informacje, moje potrzeby, przyszłaś do mnie z informacją zwrotną, słuchaj Grzegorz, ja to widzę tak, tak i tak, robimy to tak, tak i tak.
Dziękuję. I się zastosowałeś, co najważniejsze, i zaufałeś mi.
Tak.
jeżeli chodzi o, o instruktora, jeżeli bardzo dużo wyniosłem wiedzy od Ciebie, to naprawdę tak jest, bo, bo ja mam porównanie.
Dziękuję.
Gdybym miał rozdzielić to procentowo, to drugie tyle ja się nauczyłem właśnie z rozmów o tobą, z Tobą i z, z Twoich kanałów.
Mm.
Z Twoich kanałów na YouTubie, z Twojej książki i też mieliśmy razem sesję treningu mentalnego.
Mhm.
To bardzo
Ale wszystko zaczyna się Tutaj w środku, w głowie i w ciele.
Zdaję sobie sprawę, że chyba nikt w Warszawie nie oferuje takiej ilości usług, bądź też takiego połączenia usług.
Współpraca B dwa B, czyli poprowadzę zajęcia dla pracowników Twojej firmy. Lekcja tańca na wieczorze panieńskim. Lekcje pierwszego tańca.
Zapraszam Cię serdecznie, zasubskrybuj mój kanał, kliknij w dzwoneczek, znajdź mnie na Instagramie. Jak wpiszesz Bogusia Adryan, to znajdziesz mnie w sumie na wszystkich social mediach, a jeśli jesteś zainteresowany zajęciami regularnymi, bo też takowe prowadzę w Warsaw Salsa Club, w The One Place, to zapraszam Cię do kontaktu. Napisz do mnie, znajdź mnie, do zatańczenia.